Cześć, z tej strony Cypek. Chciałbym pokazać Wam monetę obiegową Pawła I. Jest to waluta rubel z 1797 roku. Tu widać ładny monogram Pawła I. Car Rosji w latach 1796 805, 1805, tak, żeby nie było mylone. Są to dwie kopiejki, jak widać 1 797, ładnie widać tutaj jeszcze jest na dole mennica EM. Lata wybijania tej monety są to właśnie od 1797 do 801. Kompozycja miedziowa, 20,48 grama wagi, jest kawałek monety, średnica 35 mm i grubość 3 mm, także spore to jest. Nakład troszkę powyżej 4 900 000, także nie jest duży, jeżeli chodzi inny. No, stan jak widać, no nie jest to pierwszy stan, aczkolwiek jest bardzo czytelna moneta i myślę, że przy tym nakładzie warto ją zatrzymać sobie. Jest trochę wyżarta tutaj, jak widać. Tak lata już swoje ma, tak? No także dziękuję bardzo i do usłyszenia do następnej monetki. Cześć.